Ach, ubogi żłobie, cóż ja widzę w tobie? Droższy widok niż ma niebo, maleńkiej ozdobie. Droższy widok niż ma niebo, maleńkiej ozdobie. Zbawicielu drogi, jakżeś to ubogi, opuściłeś liczne niebo, obrałeś barłogi. Opuściłeś liczne niebo, obrałeś barłogi.
Taka noc. Jest taka noc naznaczona 12 potrawami, siankiem pod obrusem i wieczorną gwiazdą. Jest taka noc jednocząca mocą miłości, silniejsza jednym małym opłatkiem od 1000 splecionych rąk. Jest taka noc jasna pomimo ciemności, która triumfuje miejscem dla nieznajomego gościa przy stole. Jest taka noc pełna tajemnic i blasku, pachnąca świerkiem i piernikiem, kiedy zwierzęta potrafią mówić, bo ludzie ze sobą to nie zawsze.
Nie zobaczysz gwiazdy betlejemskiej, jeśli jej nie będziesz wypatrywał. Nie usłyszysz śpiewania anielskiego, jeśli nie będziesz nasłuchiwał. A komu bardziej potrzeba wypatrywać pociechy, jak nie nam, przestraszonym chorobami, które grasują za ścianą, śmiercią, która wokół nas krąży, nieszczęściami, które wywracają życie z taką trudnością ustabilizowane.
A komu bardziej potrzeba nasłuchiwać ratunku, jak nie nam? Świadomym coraz bardziej naszej niezręczności, słabości, ułomności, złości, a wreszcie głupoty. Nam, coraz bardziej zgnębionym, przygniecionym, smutnym i samotnym. Nie odnajdziesz gwiazdy zbawienia, jeśli jej nie będziesz szukał. Nie dosłyszysz słów prawdy, jeśli ich nie będziesz pragnął.
Śpi, Jezu, śpi, śpi mój maleńki, już ciemna noc, wokół stajenki pasterze poszli spać i gwiazda zgasła. Królowie wrócić chcą na noc do miasta.
Bóg powierzył człowiekowi świat i dał mu czas. A potem przyszedł na świat jako człowiek. Bóg w pewien sposób oddał się pod opiekę człowieka. Do Betlejem przyszli ludzie najprostsi i najuczeńsi, pasterze i mędrcy. Widocznie pasterze nie biegli z daleka, bo żadna kolęda nie mówi o tym, że byli zmęczeni. Sercu ludzkiemu zawsze jest tak blisko do Pana Boga. Tymczasem trzej uczeni astronomowie z tytułami królewskimi tłukli się po pustyniach 2 lata, a może i dłużej. I gdy pasterze cieszyli się ze spotkania z Nowonarodzonym, uczeni byli jeszcze w drodze. Droga ludzkiego rozumu do Boga jest czasem bardzo długa. Ile rzeczy musi udźwignąć nasz rozum, aby wreszcie pokłonić się Bogu. Pasterze może uklękli, a może stali tylko zadziwieni. A rozum? Pokłon rozumu jest chyba ważniejszy, bo głębszy od pokłonu serca. Niech nas nie zraża, że czasem może być trudniejszy.
Do Betlejem przyszli ludzie najprostsi i najuczeńsi, pasterze i mędrcy. A ty przyszedłeś z którymi?
Mizerna, cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący, przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały. Nad nim anieli w locie stanęli, pochyleni klęczą, z włosy złotymi, skrzydły białymi, podmalowaną tęczą. I oto mnodzy ludzie ubodzy radzi oglądać Pana, pełni natchnienia, pełni zdziwienia, upadli na kolana.
To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne po cichu wstępuje otucha. To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera, widząc, jak silna i piękna jest miłość, gdy pięści rozwiera. To właśnie tego wieczoru, od bardzo wielu wieków, pod dachem tkliwe kolędy, Bóg rodzi się w człowieku.
Adam Asnyk, Przyjście Mesjasza. Lud czekający na swego Mesjasza nie zwróci oczu na dziecinę małą i do biednego nie zajrzy poddasza. Mniema, że Zbawcę, którego czekało tyle pokoleń, ujrzy ziemia nasza od razu ziemską chwałą okrytego.
Jak na wojsk czele niewiernych rozprasza, mniema, że wszystko będzie przed nim drżało, że nawet głowy ugną się książęce, zdając mu władzę nad światem. Więc jeśli usłyszy, że się narodził w stajence i że mędrcowie dary mu przynieśli, pyta ze śmiechem, jak to? Ten syn cieśli ma rządy świata ująć w swej ręce?
Mitologie mówią o narodzinach bogów, jednakże ci bogowie od razu przejawiali swoją niezwykłość. To wszystko ludzie mogli sobie wyobrazić. Tymczasem Jezus Bóg przychodzi na świat jako małe, słabe, bezradne dziecko. Dopiero z czasem zacznie chodzić, mówić, dorastać. Takiej tajemnicy rozum ludzki nie jest w stanie ogarnąć. Prawda o przyjściu Jezusa na świat jest wstrząsająca. A jednak w Bożym Narodzeniu widzimy przede wszystkim święta dziecinne. Mówią o nich przez kolędy, wzruszamy się choinką, cieszy nas święty Mikołaj i bawi Herod w szopce. Przecież te święta nie są tylko dla małych dzieci, ale dla wszystkich.
W noc Bożego Narodzenia wydaje się, że Bóg i człowiek zamienili się rolami. Bóg jest bezsilny, kruchy, zagrożony. To Jemu trzeba opieki, światła i ciepła. Bogu udał się ten cudowny wynalazek miłości, jakim było przyjście na świat małego dziecka, którym trzeba się opiekować. Po 2000 lat jeszcze płoną serca wzruszone i oczarowane tajemnicą Jego przyjścia. Umiłowawszy nas pierwszy, takim przyjściem sprowokował miłość. Bo dzięki temu, że przyszedł, stał się płomieniem wśród nocy, światłem dla umysłów i ciepłem dla serc.
Wesołych świąt, bez zmartwień, z barszczem, z grzybami, z karpiem, z gościem, co niesie szczęście. Czeka nań przecież miejsce. Wesołych świąt, a w święta niech się snuje kolęda i gałązki świerkowe niech wam pachną na zdrowie. Wesołych świąt, a z gwiazdką, pod świeczek łuną jasną, życzcie sobie najwięcej zwykłego ludzkiego szczęścia. Pomyślności w nowym roku.
Prawdziwych świąt, od ludzi uśmiechu, zdrowia jak dzwon, by nikt już się nie czuł samotny w ten świąteczny czas. Jak najmniej trosk, niech żale przeminą, niech ogarnia nas ta maleńka miłość, kolenda, niechaj płynie w nas.